Druga runda, na pewno wszyscy zaczynają bardziej liczyć punkty, więc dlatego wszyscy jadą tutaj w każdej klasie na możliwości maksymalne swoich samochodów, więc wszystko może się wydarzyć.
Nie, no, rallycross to jest zdecydowanie gra taktyczna i to jest oprócz rywalizacji twardej bok w bok również realizacja pewnych scenariuszy, które wcześniej omawiamy różne warianty, co, jeśli i tak dalej. Także to jest jak najbardziej realizacja pewnej taktyki, oprócz tego, że trzeba jechać z innymi silnymi głowami, które też chcą wygrać.
Kwalifikacje były na pewno bardzo ciekawe dla kibiców, tak można powiedzieć. Dwie wygrane, dwa biegi wygrane i tak naprawdę w jednym biegu mieliśmy dosyć mocne spotkanie w trzech tak naprawdę ze Zbyszkiem. Najpierw on nade mną, można powiedzieć, przeskoczył, co było dosyć zaskakujące, bo widziałem jego płytę pod samochodem. Później kolizja z Marcinem Wicikiem, więc tutaj się działo.
Zgrany team to jest jeden organizm i wszyscy muszą wiedzieć, co zrobić. To jest też tak, że wszystkie te naczynia są połączone i właściwe przygotowanie samochodu do biegu, przygotowanie samochodu pod ustaloną taktykę, to wszystko jest wspólna praca. Tutaj każdy ma wkład w wynik.
Wygrywamy drugą rundę Mistrzostw Polski w rallycrossie. Na pewno będzie to niezapomniany dla mnie weekend, bo pierwsze zwycięstwo w rallycrossie. Dużo się działo, ale finał był, można powiedzieć, przejechany perfekcyjnie. Też samochód był przygotowany perfekcyjnie, cały zespół działał bardzo dobrze, więc tutaj wielkie podziękowania dla całej tutaj ekipy, która wspiera no, mnie i cały zespół, żebyśmy byli najszybsi.